Bocheński Zespół Szkół nr 2, w skład którego wchodzi technikum i branżowa szkoła pierwszego stopnia, ma bogatą ofertę edukacyjną. Do wyboru jest kilkanaście atrakcyjnych kierunków, od budownictwa, poprzez architekturę krajobrazu, aż po reklamę. To tutaj kształcą się m.in. fachowcy w zawodach technik budownictwa i technik robót wykończeniowych.
Specjalizujemy się w technikach izolacyjnych, izolacjach cieplnych, chłodniczych, akustycznych, wysokotemperaturowych oraz wykończenia wnętrz. Od 5 lat współpracujemy z Zespołem Szkół nr 2 w Bochni w kształceniu uczniów w jednym z zawodów branży budowlanej monter izolacji przemysłowych. Uczniowie, którzy realizują u nas praktyczną naukę zawodów, mają możliwość nabycia umiejętności praktycznych, poznają maszyny, narzędzia i sprzęt niezbędny w zawodzie monter izolacji przemysłowych.
Gwarantujemy naszym uczniom ciekawą pracę i dalszy rozwój zawodowy. Nasza współpraca z Zespołem Szkół nr 2 w Bochni dotyczy nie tylko zawodu monter izolacji przemysłowych. To również wizyty zawodoznawcze dla uczniów kształcących się w innych zawodach.
Po zakończeniu szkoły oraz zdaniu egzaminu praktycznego każdy absolwent ma zapewnioną pracę w naszej firmie.
Przygotowując naszych uczniów do wykonywania zawodów, w których się kształcą, stawiamy przede wszystkim na umiejętności praktyczne. Oczywiście podbudowa teoretyczna jest niezbędna, ale to właśnie umiejętności praktyczne są tym, na czym najbardziej zależy pracodawcom, u których nasi uczniowie będą w przyszłości pracować. Zawody branży budowlanej cieszą się dużą popularnością. Są to zawody, które gwarantują pewną pracę, stosunkowo wysokie zarobki, możliwość zatrudnienia w różnych miejscach, od firm branży budowlanej, drogowej, geodezyjnej, poprzez urzędy, aż po możliwość prowadzenia własnej działalności gospodarczej.
Chcemy, aby nasi uczniowie byli najlepiej przygotowani do zawodu, którego się uczą, aby zdobywali certyfikaty potwierdzające kwalifikacje zawodowe, dzięki czemu nie będą mieć problemów ze znalezieniem pracy w przyszłości. Absolwenci, którzy ukończyli naukę w zawodach branży budowlanej, mogą podjąć pracę przede wszystkim w firmach budowlanych, geodezyjnych, drogowych, biurach projektowych, urzędach, wydziałach inwestycji, budownictwa i wielu innych. Wybrane przez nich kierunki nie ograniczają ich tylko do podjęcia pracy w firmach czy też fabrykach. Mogą oni również prowadzić własną działalność gospodarczą.
Wykonujemy ściankę z płyt gipsowo-kartonowych. Można na niej położyć różne sprzęty, na przykład dekodery, odtwarzacze i tym podobne. Zaletą takiej konstrukcji jest to, że możemy zakryć wszystkie kable, co jest bardzo estetyczne. Nie jest to trudne zadanie, jeśli się trochę poćwiczy, umie się dobrać i zastosować odpowiednie narzędzia. Przede wszystkim stawianie takiej ścianki wymaga staranności i precyzji. Wybrałem ten zawód ze względu na możliwość nauczenia się prac wykończeniowych, gdyż zapotrzebowanie na budowlankę jest zawsze.
Interesuje Cię projektowanie domów i aranżacja wnętrz? Lubisz pracę przy budowie i wykańczaniu budynków? Chciałbyś pracować w biurze projektowym albo w firmie działającej na rynku nieruchomości? W takim razie technik budownictwa i technik robót wykończeniowych to zawody dla Ciebie. Dobry zawód to pewna przyszłość. Festiwal Zawodów jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.